Dzień dobry moi kochani, witamy was w kolejnym odcinku na kanale Jaworscy Gotują.
Dzisiaj będziemy testować przepisy celebrytów.
Okazało się, że znane osoby, głównie z zagranicy, bo chyba Polski żadnej nie mamy.
Chyba nie.
Chyba nie. Strasznie dziwnie jedzą i strasznie dziwne rzeczy piją. I postanowiliśmy, że to przetestujemy. Oni mówią, że podobno to jest dobre. My przekonamy się, czy to jest dobre i wam polecimy, jeżeli coś będzie faktycznie dobre.
Tak, sprawdzimy to po prostu. No, a wy sprawdźcie, czy subskrybujecie ten kanał. Jeżeli nie, to zmieńcie to. Zostawcie też łapeczkę w górę, jeżeli chcecie więcej takich odcinków. I przechodzimy od razu do pierwszego przepisu, który będzie od Dua Lipy.
Myślę, że będzie podwójnie lipny.
Jezus Maria.
Kumasz Dua i lipa. <laughs> Nieważne. Moi kochani, tak, to nie jest żaden błąd. Tak to wygląda. Ona miesza kole zero z jalapeno i z sokiem z ogórków konserwowych. I niby jest takie.
Zobaczymy, czy to będzie zwycięzca. Kumasz, zwycięzca.
Dobre.
Dobra. Nie no, ewidentnie przychodzi Pawła żart na mnie. Max ostatnio nam powiedział, że widać, że jesteśmy małżeństwem, bo mówimy takie same żarty już. Przeszło na mnie.
Ej, proporcje jakieś mamy?
Nie.
Po prostu na oko?
No.
No dobra, to tak. Najpierw główny składnik, Coca-Cola.
Ej, to nie może być dobre.
To nie może być dobre. Dobra, myślę, że tyle. Czemu tak łatwo otworzyłem słoik, a ja tak ciężko? O.
No bo ja jestem silną kobietą. Ale daję ogóra, albo zjadł ogórka w ogóle.
Daję ogórkiem i jalapeno jednocześnie. Dobra, ile wrzucasz papryczek?
No nie wiem, 4, 5, 6, 8.
4 wrzuć. Wrzuć 4, 5.
Dobra, 6.
Dobra, i leję wody.
Jezus Maria.
No dobra, tyle starczy. Wymieszamy to dobrze. Aż się spieniło.
To nie może być dobre. A jeszcze cały gaz teraz wyciągnąłeś z tego.
<laughs> Nie gadaj, nie wierzę.
Ej, to jest dobre!
Udajesz, udajesz.
Nie, serio, to jest dobre! Kwaśna kola i taka nutka ostrości. A zajebiste jest! <laughs> Serio.
Nie gadaj.
No serio. Serio, jest zajebiste.
<coughs> Śmierdzi ogórkiem.
To jest dobre. Jest dobre, widzowie, to jest pyszne.
Ej, to jest dobre.
No właśnie. Jednak nie ma Dua Lipy. Jest Dua dobre.
To jest ciekawe w ogóle w smaku, bo ja lubię pić Coca-Colę z cytryną.
To jest dobre.
A najlepiej to z cytryną i z limonką. To jest fajna.
I to jeszcze jest tak, że Paweł musi mieć najpierw cytrynę, czy najpierw limonkę. Jakoś tak masz, że musi...
Najpierw cytryna, potem limonka i potem wlewasz na to kolę. Wtedy smakuje idealnie. A pod spód jeszcze dwie kostki lodu.
No, to jest rytuał. To jest rytuał.
Tak, to jest rytuał, ale tylko na wakacjach. To jest wakacyjny rytuał, zawsze na wakacjach to robię, nigdzie indziej. Tak to na co dzień tego nie robię. W każdym razie, kocham to. I to jest zupełnie inne w smaku, bo ta ostrość jest taka fajna.
Jest taka fajna, że tak rozgrzewa cię.
Jest kwaśno, ale gorzkie.
No, jakbyś pił nalewkę, tak cię rozgrzewa.
Być może.
Tylko bez procentów.
Ej, jest dobre.
No jest dobre. I mi to smakuje, gdzie ja jestem taka, wiesz, niechętna.
I ta ostrość tak fajnie zostaje na kubkach smakowych. Fajne to jest.
<clears throat> Ale zanim weźmiesz łyka i sztachniesz się, jak weźmiesz takiego węcha, to ci daje tak tutaj taką ostrością, tak po nosie.
Tak. No bo daje ci tym sokiem z ogórków, to normalne.
<clears throat> Tak, bo tu jest ocet, ale tu też daje jalapeno.
Tak.
Ocet z jalapeno daje ci taki dziwny taki zapach, który ci tak drażni trochę w nos, no.
No nie można tego wąchać. Nie można tego wąchać, trzeba to pić. Przepyszne.
Serio, mega dobre. Polecanko. Jak chcecie spróbować, Dua Lipa wie co dobre.
Jestem w szoku.
Jednak to jest zwycięzca.
Przejdźmy teraz do czegoś bardziej ambitnego.
Rihanna, każdemu dobrze znana.
Przetestujemy sobie dzisiaj makaron, który jest mac and cheese'em, ale w takiej innej formie trochę.
Tak, ma dużo keczupu i dużo musztardy po prostu w sobie.
Tak, i szczypiorek, paprykę. No jest po prostu inny niż taki, który my jadamy, ale może będzie dobry, zobaczymy. Dużo osób w internecie mówiło, że jest przepyszny, że w ogóle nie spodziewałem się po składnikach, że będzie takie dobre.
No dobra, to co? Woda na makaron się gotuje, a my na sam początek musimy...
Tak. A, musimy wszystko pokroić i wtedy musimy wszystko pomieszać.
I to tyle.
Tak.
No to krójmy.
Cebulę musimy zetrzeć na tarce.
Uuu, nigdy tego nie robiłem z cebulą, wiesz?
Nie?
Nigdy w życiu.
Paprykę musimy pokroić na...
To ty trzy, a ja będę kroił. Na małe? Na kosteczkę małą? Piórka.
No.
W sensie widzowie, ze szczypiorku musimy wziąć cebulkę tylko.
Tak.
Nie cały szczypiorek jak coś. To ma być cebulka dymka. Szczypiorek sobie zjemy jutro na śniadanie.
Zróbmy jajówę.
I jajówę. Mamy wiejskie jaja, więc zrobimy sobie jajówę rano.
I jutro Maksiu będzie pierwszy raz jadł jajko. Jak mam zetrzeć na tarce cebulę?
No właśnie to jest dobre pytanie, <laughs> dlatego stwierdziłem, że oddam to zadanie tobie.
My czytamy przepis, ale ogólnie jest też...
Soliłaś wodę?
Nie, zostawiłam to tobie, tylko nie przesól.
Kochanie, czy ja kiedykolwiek przesoliłem?
Tak, wczoraj i przedwczoraj.
My prawie codziennie jemy makaron.
Powinniśmy mieszkać we Włoszech.
Tak. Niedługo będziemy w kształcie gnocchi. A gnocchi to nie makaron, nieważne.
Ale nie jest małe, czyli będziemy chodzić.
Ale okrągłe. W sumie się zgadza.
<laughs>
Piórka.
Cały makaron wstawić wrzuciłeś?
A jak?
To dobrze. My potrzebujemy, dobra, dużo więcej gramów sera. Musimy wyciągnąć z lodówki. Ej, ej, ej!
Wow! Nie, jak to?
Ej, dalej!
Czekaj, bo to nam zaleje płytę, kochanie! <laughs> Widzowie, nie mamy jeszcze silikonu położonego wokół płyty. I generalnie lipa jak to zalewa, bo nam zalewa szafkę.
Jeszcze?
Jest okej. Jestem ciekaw, co się stało z wodą tutaj.
Poleciało.
Ej, nie, nie przeciekło.
Nie?
Nie, zostało w kratce. Ciekawe.
Kurde, nie mam dzisiaj soczewek. Boli strasznie.
Dobra, sytuacja mniej więcej opanowana, a żeśmy papieru zużyli.
No powiedziałeś szybko, no to brałam jak najwięcej.
Wow, czemu ten garnek jeździ?
O, <laughs> mamy duchy w domu. Cebulka starta. I ciekawe to wygląda. Jest taka ciapka się zrobiła z tej cebuli.
No bo jest starta. Sytuacja z makaronem opanowana, niech się gotuje dalej.
Pamiętaj, że musimy 1/4 kubka wody zostawić do makaronu.
Dobrze. Myślisz, że mam te piórka na pół, czy zostawić takie długie?
Zobaczę, jak to wygląda na filmie. Ej, nie, no dobrze mówiłam, że szczypiorek, Paweł.
Tak?
Tak.
A, czyli tak jak robię.
Mhm. No dobra, wszystko wiem.
Wszystko wiesz? Czyli jednak, widzowie, używamy szczypiorek. Dobra, papryka pokrojona. Sprawdźmy, jak dosolenie makaronu. Kurde. Nie sprawdzę chyba tego.
<laughs> Daj, ja sprawdzę. Paweł!
Jak przesolony!
Nie idzie tego zjeść, to jest tak słone.
Ale przecież tu było trochę soli tylko.
Poproszę o powrót, ile Paweł rzucił soli tam do środka.
<clears throat>
Powinniśmy mieszkać we Włoszech.
Ja to uratuję.
Jak to uratujesz?
Jakby jakiś Włoch to zobaczył, to by mnie ten powiesił na spaghetti.
Co ty zrobisz?
Serio?
No, będzie teraz dobrze. Nie róbcie tak, widzowie.
No nie róbcie tak.
Nie dosalajcie po prostu makaronu tak mocno. Ale serio, teraz straci sól swoją. No jest o niebo lepsze. Czy ja coś mogę jeszcze robić? Czy ja się coś nadam w tej kuchni?
Tak, możesz zetrzeć ser cheddar. Znaczy mamy tam w tym...
Ale mamy tamty.
Potrzebujemy 900 gram cheddaru. Musisz, Igor, patrzeć na proporcje, bo mamy tutaj 150 gramów, a potrzebujemy 900.
Czekaj, to mamy 900 gram, 300 i 300.
300. Jeszcze potrzebujemy.
No to nie mamy tyle z cheddara.
Jest. Jest jeszcze starty, jest jeszcze do starcia.
Czy tu jest ze 100 gram, a tu jest 200 gram.
No a tu?
To zróbmy pół porcji po prostu.
Tyle będzie okej. Już mamy tyle makaronu.
No to użyjemy pół.
A użyliśmy też wszystko tak.
No to będziemy mieć za mało cheddara.
No nie no, 200, 300 to jest 500 i tu 100. No to będzie trochę mniej.
600. 2/3.
Mamy jeszcze Natana. Dam radę. Potrzebujemy 1/4 kubka musztardy i 1/4 kubka keczupu. Będziemy to dodawać do sosu. Ja tutaj mam pół kubka, dodam pół tego w musztardzie i pół tego w keczupie. Wymieszane. Będziesz parzył wszystko? To weź dużą miskę i wsypuj wszystko do miski.
315, 65 Ola.
No.
380, 380, 580, 730.
No to będzie trochę mniej. Wszystko to musimy zużyć.
Ola chce koniecznie zrobić całe to danie, bo jest przekonana, że będzie pyszne i chce po prostu wszystko zjeść.
A się okaże, że będzie totalnym klocem i będzie niedobre.
Czyli co, my czekamy tak naprawdę tylko na makaron.
Teraz tak.
Sprawdźmy makaron, czy jest słony. Myślę, że jest gotowy, to na pewno. No i ale trochę mniej, to musisz przyznać.
Myślę, że jest dalej przesolony.
Jak chcesz tej szklanki, tej soli, wody solanki?
Wlej troszeczkę tylko.
To się źle skończy i to zrobię na dwa.
I resztę po prostu doleję i doleję sobie gorącej wody po prostu. To jest tak słone, widzowie.
Moja wina, widzowie, nie róbcie tak.
Musisz wylać tą wodę od makaronu i wrzucić ten makaron z powrotem tam.
Tylko ja go trochę odcedzę, żeby trochę tej soli jeszcze spłukać z niego.
To ja zetrę cheddar w tym czasie. Będzie trochę od cebuli, ale to nic, to i tak musi wymieszać.
Ale jako tydzień to teraz jest idealny.
Dodawaj teraz.
Poczekaj, przetrę płytę.
Ja pokładam taką nadzieję w tym przepisie.
A ja staram się go popsuć.
No, za wszelką cenę.
<laughs> Wstawiać to z powrotem?
Tak, teraz musisz do tego dodać cebulkę, szczypiorek i paprykę.
Cebulka, szczypiorek, papryka.
I wymieszaj ładnie.
Nie za mało tej cebuli?
Nie.
Cebulka. Uważam, że mamy za dużo makaronu, kochanie.
Paweł, tyle było w przepisie.
Okej.
Tyle samo było cebulki w przepisie.
Dobra, szczypiorek.
Wszystko ładnie wymieszaj.
A myślisz, że nie powinniśmy tego robić na patelni, czy coś?
Nie no, było napisane, że wrzucić do tego samo. No możemy zrobić na patelni, obojętnie.
Okej. Dobra, git.
Tak, żeby się nie wysypywało. Jak jeszcze mamy tu dodać kilogram sera, to chyba jednak trzeba to
A za mały jest ten garnek, jak mamy dać tu kilogram sera jeszcze.
No, macie to kilogram sera.
Przerzucam to do drugiego garnka. Chociaż nie wiem, czy ten garnek jest większy, tak szczerze.
No jest, dużo większy.
To jest porcja jak dla, kurde, wojska. Mieszamy to ładnie. Ja to gotuję, nie? W sensie smażę, piekę.
Tak, dawaj. Sosy dodawaj. Dajemy jedną łyżeczkę sosu chili ostrego. Ogólnie tam był sos taki typowy dla Jamajki, no bo... Tak? Jamajki?
Nie wiem, ja Paweł. To nie wiem, czy ty Majki.
<laughs> Nie, chyba z Karaiby?
Skąd ona jest? Chyba z Karaibów ona jest.
No dobra, no mniejsza. Był jakiś inny sos, tak?
No to tak, od niej jakby, z tego miejsca skąd ona jest, ale no my niestety nie daliśmy rady tego dostać tutaj w Polsce, więc mamy zwykły sos chili, który jest podobny składnikowo do tamtego sosu.
Ale udało nam się ogarnąć yellow mustard, które jest typowe dla Ameryki, które właśnie tutaj takie było.
Mhm.
Tyle dobrze.
Jak wymieszasz, to dodajemy wszystkie sery.
Pachnie jak hot dog z makaronem aktualnie. Jak to wąchasz, poczuj.
No bo musztarda.
Ale ta żółta się po prostu kojarzy z hot dogiem.
Tak.
No dobra, i dawaj ten ser. Czy to będzie kuźwa serowo-musztardowe? Żona, daj to.
No ja wiem, no ja chciałam po kolei. Tak wiesz, nie wszystko tak delikatnie. Możemy teraz dodać trochę wody.
To wszystko są cheddary ogólnie, widzowie. Po prostu mają inne kolory. A to rozumiem robi dla całej rodziny i jeszcze dla gości, tak?
Robi to dla swojego faceta.
To ma potężnego faceta chyba.
No nie wiem, dla kogo to robi, no taki jest przepis, no. Jeszcze wody?
Tak, daj wody. To nie może być dobre.
Zobaczysz, że będzie dobre. Myślisz, że jeszcze dodawać tego sera?
Myślę, że starczy.
Będzie trochę po prostu mniej sera, bo serio to wygląda jakby za dużo.
Jakby było ser ze wszystkim innym. Ale ser to główny składnik ewidentnie tutaj.
Ja pomieszam. A w ogóle ta cebula, to wszystko, nic nie było podsmażone, nic nie było, wiesz, wszystko jest takie surowe bardzo.
Podpieczone. No przecież ta papryka w ogóle tu nie dojdzie, ona będzie twarda.
No.
Taka jakby była surowa, w sensie ja akurat taką lubię, więc mi to pasuje, ale no ciekawy przepis. Mega szybki, a jednocześnie mega abstrakcyjny. Brzmi jakby...
Słyszysz to? Słyszysz to? Jak ten ser się ciągnie?
Znaczy widzę, jak się ciągnie przede wszystkim.
Jeszcze się nie rozpuścił do końca. No jestem mega ciekawa, jak to będzie smakowało.
Nie ukrywam, że ja również. Chociaż wątpię, że będzie mi to smakować.
Co ty gadasz? To będzie najlepszy mac and cheese, jaki jadłeś w życiu. Dobra, wyciągaj talerza.
Czy wy to widzicie? To chlupie tak dziwnie nawet ten obiad. Tak.
Dobra, nakładamy?
No nakładaj.
Nie dam rady, to jest tak ciężkie.
Daj, jak w więzieniu, masz papkę. Na cholerę my tego tyle zrobiliśmy.
Bo mamy operatora, który nam pomoże zjeść, jeśli będzie dobre oczywiście. To jest smaku.
Poczekaj, poczekaj, na 3, 4. 3, 4. Nie będzie ci to totalnie smakować. Ze względu na to, że jest bardzo mocno musztardowe, ze względu na to, że ten sos chili daje taki gorzkawy smak. Mi to smakuje, ale ja już czuję, że to będą twoje kubki smakowe. Ogólnie jest spoko, widzowie.
Nie, no nie jest złe, ale czuć dokładnie każdy składnik.
A jest...
Czuć ketchup, czuć musztardę, czuć sos ostry, czuć paprykę, wszystko.
Tak. Ale najbardziej przebija się ser i musztarda.
Mhm.
Tak jakbyście sobie wzięli kawałek sera, zamoczyli go w musztardzie i zjedli. Dosłownie tak to smakuje.
No.
A potem jest dopiero reszta składników.
No nie jest złe.
No ale nie jest twoje.
Dua Lipa była lepsza.
Ogólnie tak. Nie no, zjem to na kolację, bo jestem głodny.
Ja też trochę wiem.
Ale nic nadzwyczajnego, nie będę tego powtarzał. Nie zrobię tego nigdy więcej.
Nie, powtórzyć nie powtórzyłabym. Ale są takie przepisy, bo już kiedyś testowaliśmy przepisy celebrytów. To są takie przepisy, które ja do tej pory jem.
Tak, to fakt, no.
No, na przykład penne alla vodka, bez wodka, według Gigi Hadid. O Jezu, to jest tak dobre, ja to co chwilę jem.
Muszę przyznać, że tak, Olcia cały czas to robi.
No.
No tego na pewno nie będziemy powtarzać.
Średnio. Znaczy w sensie jest okej, ale nie żeby powtórzyć. No.
Ale Rihanna jest ze środkowej Ameryki, nie?
Nie, ona jest właśnie z Karaibów.
No to ze środkowej Ameryki.
A, no.
No to tam oni mają takie smaki, takie kubki smakowe, takie specyficzne.
<laughs> Tak?
Jak byłem na Kubie, to połowa dań smakowała podobnie, tylko bez musztardy.
Okej.
Mocno średnio.
No takie 3 na 10, może 4.
Napoili się, zjedli obiad, to teraz czas na deser.
Nie wiem, czy to jest ten deser. <laughs>
Też mnie to nie przekonuje. Moi kochani, Dove Cameron, taka gwiazda, kobitka taka, je brownie z sosem ranch.
Sos ranch nie pasuje mi do brownie, no ale zobaczymy. Musimy zrobić sos ranch samemu.
Ja go często jem, znaczy często. Jak jestem w Stanach i biorę Subwaya, to biorę właśnie sos ranch do kanapki.
A ja w Polsce biorę do kanapki, on jest taki kwaskowaty.
On jest taki kwaśno-czosnkowo trochę, ale jednak nie czosnkowy, cebulowy właśnie taki. Zresztą o, widzicie, co tu się dzieje, nie? Na stole. Więc taki on jest właśnie.
No nic, robimy sos ranch i wtedy smarujemy go na nasze brownie.
1/3 szklanki majonezu. Dawaj miskę, bo nie mamy wystarczająco majonezu.
To idę po nowy.
Idź po nowy. To będzie niesamowite doświadczenie smakowe. Brzmi, jakby to jadła kobieta w ciąży.
Nie jadam takich rzeczy w ciąży.
No nie każda, ale w sensie to ty nie jadłaś, ale...
Ja w ogóle nie jadam takich dziwnych połączeń. Nie będąc w ciąży, czasami jem dziwniejsze rzeczy niż będąc w ciąży.
No to fakt. Dobra, jest 1/3 szklanki majonezu. Weź to wygrzeb. Gdzie masz 1/4?
Nie mam 1/4.
Tu masz tylko 1/3?
Jest 1/3, połowa i cała.
Teraz dajemy 1/4 maślanki. Nie mam miarki 1/4, więc po prostu dam niecałą 1/3.
No starczy.
No to będzie 1/4 gdzieś.
Dobra, co dalej?
Pół ząbka czosnku startego. Trzymaj.
Dzięki.
Teraz trzeba drobno posiekać cebulkę.
I posiekać koperek, i posiekać szczypiorek, i posiekać natkę pietruszki.
Czyli wszystko posiekać ogólnie.
Tak.
Jaki ostry nóż. Weź mi umyj te liście zaraz, żebym je posiekał wszystkie.
Ja masz ty jakieś takie dziwne rzeczy, które jesz? Że jakby na przykład ktoś chciał zjeść coś dziwnego takiego, co ty jesz, to czy...
Ja? No dużo osób się dziwi, że jem kanapkę z serem żółtym i z dżemem truskawkowym. To jakby ludzie się dziwią, jak słyszą, że to jem. Ja uważam, że to jest całkiem normalne połączenie, ale dla ludzi jest dziwne. Ale zawsze jak posmakują, to mówią wow. To takie chyba najdziwniejsze, co jem. A i lubię też jeść... A to dawno nie jadłem, z kilka lat nie jadłem. Ale lubiłem jeść bardzo paluszki. Takie wiecie, słone paluszki położone na talerz. Na to ser kładłem, pełno papryki ostrej i pieprzu i do mikrofali na minutę. I ten ser się roztapiał i to jadłem. To też takie dziwne dosyć, mi się wydaje.
A czy ja jem coś dziwnego?
Ty jesz ser z kurczakiem, nic dziwnego.
No ale czy jem coś dziwnego? Coś takiego innego?
Nie wydaje mi się.
Nie, chyba nie?
Dobra, myślę, że to będzie jedna łyżka, bo tam ma być jedna łyżka tylko tej cebuli, więc raczej będzie git. Ile tego koperku?
Nie wiem, przeczytaj.
Jedna łyżka posiekanej natki koperku jednocześnie, więc po prostu siekamy to faktycznie jednocześnie. Dobra, myślę, że tak będzie wystarczająco raczej.
Ścierasz szczypiorek, a ja ścieram sobie czosnek.
Dwie łyżki aż posiekanego szczypiorku. Można dać jeszcze musztardy.
1/3 łyżeczki. Szczypta papryki w proszku.
Dobra, teraz trzeba to wszystko dodać. Tutaj łyżkę.
No, szczypta będzie.
No łyżka, nie?
No, łyżka, nie?
Łyżka, łyżka.
No i całe.
Jedna łyżka, no i powiedzmy, że druga. No i wszystko mieszaj.
Niestety sos ranch jest bardzo ciężko dostępny w naszych sklepach, dlatego też musieliśmy go zrobić samemu. Ale spoko, jest to giga szybki przepis na sos. I ogólnie jestem ciekaw, jak wyszedł. Pokaż.
Ej, dobry.
Mega dobry wyszedł.
No, to jest mega dobry sos.
Ja do tego czuję brownie, że może być dobre.
To nawet nie mów takich rzeczy.
No to brownie nie musieliśmy piec, mamy gotowe.
Tak.
Prosto od Milki.
Jedno weźmy, tak na wszelki.
Ale, no dobra.
Jak będzie dobre, to się wtedy tak po prostu mieszasz?
No dziewczyno, maczam.
No powiedz coś. Spoko.
No mi nie siedzi. Nie jest złe.
No właśnie chciałam powiedzieć, że nie jest najgorsze.
Takie neutralne.
Moim zdaniem mac and cheese był gorszy.
No mac and cheese chyba był gorszy.
Ej, dobry ten lunch wyszedł.
Kocham brownie. Takie git, ale ten sos jest pyszny.
Jest zarąbisty sos. Tyle, jak chcecie sobie zrobić sos ranch, to z tego przepisu.
Pewnie wam nie wkleimy w opisie, więc macie. Nie wiem, z jakiej to jest strony. Nasz asystent to ogarniał. I tak nie wkleimy wam tego. Więc po prostu... A, kwestia smaku jest napisane. Więc macie jak coś, jakbyście chcieli. Jest mega dobry ten sosik.
No.
Na jakiegoś grillka
Polecanko. Ej, robimy grilla w ten weekend i zrobimy.
zrobimy sos ranch, no.
No, na pewno. Mega dobre.
Dobra, sprzątamy i przechodzimy do ostatniego. A, do przedostatniego, przepraszam.
Przedostatniego.
Kojarzycie Elvisa Presleya?
Ja kojarzę.
Ja również. Robił on zwariowaną kanapkę, której oczywiście głównym składnikiem był chleb tostowy, jak to Amerykanie. Następnie na to szedł boczek, na to masło orzechowe, na to miód, do środka banan i to wszystko okraszone masłem.
I banan. Będzie pyszne. Patrząc na to, od razu myślę, że to jest amerykański przepis.
Tak, no bo Amerykanie jedzą ogólnie to plus syrop klonowy, albo to plus właśnie miód.
Ale często na przykład jedzą masło orzechowe z bananem.
Tak.
I boczkiem w ogóle. Wszystko z boczkiem. Tłusto.
Na samą myśl przytyłem pół kilo o tej kanapce.
Tak?
Smażymy boczek. To pierwszy i główny w sumie składnik, bo to na zimno, nie?
Nie, też będziemy smażyć. Więc możesz, ja mogę podsmażyć boczek, a ty możesz przygotować tą kanapkę i tylko boczek położymy na górę.
Też toaster.
Musisz pokroić banana na pewno, posmarować to tym, a masło na górę.
A czy pozwolisz, że pójdę do toalety?
Musisz?
Muszę?
Po tym odcinku?
Nie, po prostu chce mi się siusiu.
A, no to pozwalam.
Dzięki, to miłe. Więc zabaw widza chwilę.
Dobrze, zabawiam widza. Robimy widzowie boczek, smażymy go. Zrobimy z dwa kawałki boczku. Wydaje mi się, że dwa kawałki starczą. To niech się smaży, a w tym czasie pokroimy sobie banansa. Pokrojone. Dobra, boczek się robi, ale pachnie boczkiem. Uwielbiam zapach boczku. I w ogóle taka ciekawostka, kiedyś nie lubiłam boczku, totalnie nie lubiłam, a ostatnio polubiłam. Ale musi być taki mega zjarany, nie zjem takiego boczku. Taka ciekawostka ode mnie. Patrzę, co dalej trzeba zrobić w tym przepisie. <laughs> Bierzemy dwa kawałki chleba i jedną stronę musimy posmarować masłem orzechowym. Dajcie znać w komentarzu, czy lubicie masło orzechowe. Ja nie lubię.
Super, że wróciłeś. Tęskniliśmy za tobą.
Tak myślałem. Ja jestem ogólnie...
Myślisz, że powinnam dać trochę masła na to boczek?
Możesz trochę dać.
To daj.
Ja ogólnie jestem fanem boczku z pancake'ami z syropem klonowym. To takie amerykańskie jedzenie, które na mnie przeszło i faktycznie rzadko kiedy, ale lubię tak zjeść. Też w sumie abstrakcyjna mieszanka, nie? Boczek z kurde ze słodkim pancake'iem, z syropem klonowym, no dobrze smakuje ogólnie.
A to dobrze smakuje. Na to nakładamy banana.
Ej, mega dawno nie jedliśmy pancake'ów.
No, ej, może zrobię jutro.
Nie, jajówę jutro jemy. Ustaliliśmy.
Dobra, to pojutrze.
To pojutrze. W ogóle widzowie, chcielibyśmy wasze przepisy przetestować, więc możecie w komentarzach pisać jakieś ciekawe przepisy, mogą być abstrakcyjne i przetestujemy w jakimś odcinku wasze przepisy.
O, tak. Ale takie realne, nie piszcie na przykład, że nie wiem, jecie, nie wiem, boczek z dżemem jak nie jecie, bo chcecie, żebyśmy my to przetestowali. Tylko po prostu piszcie takie normalne, realne przepisy, które wy stosujecie, nie?
Tak, abstrakcyjne, normalne piszcie.
Pamiętaj, że ty to będziesz jadł i potem ty będziesz siedział na kilu 5 godzin. Pali się chyba, co?
Pytasz, czy jaram? Oczywiście, że jaram.
No jara to się na mnie, kurde, boczek.
Dobrze, nie paździoch. Ale też tak masz, że czasem słyszysz jakiś...
Nie.
Dobra, nieważne.
Nie mam tak, tylko ty tak masz.
Ja zawsze jak słyszę boczek, to kojarzę sobie to z Arnoldem. Świętej pamięci Arnoldem już niestety.
Jakim Arnoldem?
Arnold Boczek, Świat według kiepskich, nie oglądałaś?
Rzadko kiedy.
Moje dzieciństwo.
Paweł, jara to się!
Pytasz, czy jaram? <laughs> Oczywiście, że jaram. Już ściągam. Na kanapkę.
Dawaj na to.
O, gorące! Przepraszam. Czemu to takie gorące jest?
Może dlatego, że było na patelni?
Appetizer. Czekaj, bo się patelnia jara.
No to weź ją wyłącz. Ogólnie będziemy potrzebować tę patelnię. No nie taką zjaraną, Paweł. No daj drugą.
No schłodzę ją.
Nie, nie rób tak, bo ogień będzie.
Lubię ogień. Sorry, widzowie, jest późno. Ja dzisiaj wcześniej wstałem.
Ja wstałam przed tobą.
Ale ty jesteś mamą, ty jesteś zahartowana w boju teraz.
To prawda. Nigdy nie spałam tak mało jak teraz.
Szacun dla mojej żonki w komentarzach poproszę. Bo trzeba przyznać, że ja nie wstaję do...
Ani razu nie wstałeś. Ale trzeba przyznać, że jak ci, bo chcę, żebyś wstał i codziennie rano mówi ci: Paweł, wstawaj, Maksiu płacze, musisz do niego iść, wstaje w sekundę.
Znaczy nie, no było
<laughs> No.
Tak.
A nie płacze, to po prostu tak go przekonuję, żeby wstał.
Nie no, ja w nocy nie słyszę tego monitorka, jak w tym monitorku Maksiu płacze, Ola, jak taki, wiecie, radar jest po prostu i wstaje. Więc tak, to u nas w związku Olcia wstaje do dziecka. Ja wstawałem kilka razy, jak mnie obudziłaś.
Jak cię obudziła, ale ja musiałam wstać, żeby Paweł wstał.
Tak, aczkolwiek no to jest Oli rola.
Nasz tost się teraz smaży na patelni i czekam po prostu, aż się usmaży.
Możemy w tym czasie posprzątać.
Możemy.
Popełniliśmy lekki błąd, mianowicie nie daliśmy miodu do środka, ale polejemy miodem na wierzchu.
Koniec. Zrobione.
Jesteś gotowa?
Nieźle pociąłeś.
Czemu?
Nie tnij się tak, tnij się tak, pod kątem.
No trudno.
Ej, wygląda dobrze.
Wygląda dobrze, tak szczerze.
I zamoczymy sobie po prostu.
Tak, zobaczymy sobie w miodku. No już z palca wezmę, jak już to wytarłem.
To jest zajebisty przepis.
A ja nie lubię tego masło orzechowe, a tu jest pyszne.
Masło orzechowe, ale to smakuje.
To jest przekozacka kanapka. Ma pewnie z 1000 kalorii, ale jest pyszna.
Czemu to nam smakuje? Czemu nam smakuje kola z ogórkami? Czy my jesteśmy w ciąży?
Spożywcza, siódmy miesiąc, siódmy rok.
<laughs> A nie 26, 8?
Nie no, nie byłem taki gruby, jak byłem młody. Byłem chudy i zwinny. Teraz jestem gruby i szybki.
Ej, to jest dobry przepis.
Nie no, jest zajebista ta kanapka.
Nie jadłabym go na co dzień.
Ale jest ciekawym, jest dobre.
Może będzie tak, że na przykład przyjdzie jakiś wieczór i powiemy, ej, mam na to ochotę, dobra, robimy. No.
No, to jest zajebiste. Nie wiem, czy to nie jest najlepsze dzisiaj.
Śmieszne, ale dobre. Mi bardziej kola smakowała.
Nie, to jest topka. Dla mnie to jest top.
To jest dobra.
To i do tego popić sobie kolkę. Ale moi kochani, to jeszcze nie wszystko, jeszcze jeden przepis. Przejdźmy do niego. Wracamy do tematu ogórków.
I do tematu popcornu. W sensie nie wracamy, po prostu mamy popcorn. Będziemy jeść teraz popcorn zamoczony w sosie, w soku z ogórków, w wodzie ogórków.
Selena Gomez. Ona jest taką wspaniałą kobietą, która właśnie takie popcorn i podobno jest przepyszny i ona go kocha i zawsze jak idzie do kina, to ma ogórki w torebce.
<gasps> Wiem, co możemy przetestować. Jej facet ma tak porąbane przepisy. Serio, on je... Czekaj, co to było? Jakieś kotlety z arbuzem, czy coś takiego? Czy boczek z arbuzem? Nie pamiętam, coś z arbuzem, na 100%. Na następnym odcinku testujemy to. On ma takie...
Znaczy, no nie na następnym, ale za kilka odcinków.
Znaczy na następnym odcinku z tej serii.
Następny odcinek z tej serii już przepisy widzów. Widzowie byli pierwsi, ale potem to przetestuję.
Ale kochanie, seria to jest... Testujemy przepisy od celebrytów. To jest seria.
A widzowie to nasi celebryci.
Nie, to jest kolejna seria. Testujemy przepisy od naszych najwspanialszych widzów.
Okej, dobrze.
No. A tymczasem testujemy...
Przetestujemy tego wariata.
Nie, nie jest to dobre, ale daje to vibe kwaśnego popcornu od Citroxów, który mieliśmy z ich sklepu. Pamiętasz?
Nie, no tamten był pyszny.
No tam to był pyszny, ale daje to taki kwaskowaty vibe.
Jedliśmy ten popcorn z Sour Patchem i on był pyszny.
Sour Patch. Taki dobry.
Nie, to nie jest dobre.
Nie, to jest średnia, tak szczerze, nie wiem, czemu ona to lubi. Ale może to jest kwestia tego, że ona lubi po prostu wodę z soków, ogórków. Bo niektórzy lubią sobie tak wypić na przykład wodę z ogórków kiszonych, z ogórków konserwowych, albo na przykład z kapusty kiszonej.
Najlepszy popcorn, jaki jadłem, to popcorn czekoladowy.
Nie, to najlepszy popcorn, jaki ja jadłam, to popcorn maślany, zwykły, a drugi najlepszy to był Sour Patch. On był kwaśno-słodki, słony,
Miał mega dużo kalorii, tyle pamiętam. I wiem, że to jest chyba najgorszy przepis dzisiaj. W sensie najgorszy miks, najsłabszy.
najsłabszy. No, to prawda, dziwny przepis, ale popcorn sam w sobie pyszny.
Dajcie znać w komentarzu, czy któryś z tych rzeczy może przypadkiem jedliście.
Albo które chcielibyście przetestować, albo które przetestowaliście po naszym odcinku.
Subskrybujcie, widzimy się niebawem, pa, pa, cześć.
Pa!